Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. Jakiś czas temu wrzucałem filmik z leakami, przeciekami, zapowiedziami na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, oczywiście związanymi z LEGO Star Wars. Dzisiaj dostaliśmy pierwsze zdjęcia tych zestawów, są to konkretnie trzy mechy. Darth Vader, Szturmowiec oraz Boba Fett. Dzisiaj się im przyjrzymy, krótko je omówimy, a jeszcze nie, jeśli nie widzieliście jeszcze tych innych przecieków, to zobaczcie koniecznie ten film. Pierwszy z mechów to siedem pięć trzy sześć osiem, konkretnie mech Dartha Vadera. Będzie kosztował on czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli prawdopodobnie jakieś siedemdziesiąt złotych, może bez grosza na polskie złotówki. I będzie zawierał sto trzydzieści dziewięć elementów. Od razu mówię, że ta cena będzie identyczna co do wszystkich tych mechów, tych zestawów. Sam Vader według mnie jest tutaj najnudniejszym, najmniej ciekawym mechem, ponieważ o ile konstrukcja to jak konstrukcja, to nikogo nie interesuje, ale brakuje mi tutaj trochę też tej peleryny do tego mecha. Tak czy siak, co do figurki, jest to zwykła figurka Vadera, którą dostaliśmy w niejednym zestawie. Nie mamy jeszcze pewności, jaką dostanie on twarz, czy będzie to coś limitowanego, czy będzie ona identyczna jak na przykład w TIE Bombowcu albo tym zestawie z Kenobiego. Następny mech to siedem pięć trzy sześć dziewięć, konkretnie mech Boby Fetta. Według mnie jest to po prostu najlepszy mech z całego tego zestawienia, w sensie znowu, sam mech raczej nikogo nie interesuje, ale dostajemy po prostu niesamowitą minifigurkę Boby Fetta, e, ponieważ ma on nadrukowane rączki oraz też dostaje nowy tors oraz nóżki. Boba Fett z nadrukowanymi rączkami raz już wystąpił konkretnie w zestawie z Cloud City oraz z Slave One. E, tylko tam mają jeszcze pelerynkę, tutaj niestety jej nie ma, ale przynajmniej mamy odnowiony design tych wszystkich jego elementów, zbroi, torsu i tak dalej. Poza tym możemy zobaczyć, że dostaje on nową główkę w odcieniu główek klonów. Poza tym sam mech, tak jak mówię, nic takiego specjalnego, ale myślę, że ze wszystkich jest to mój faworyt. Kosztuje on oczywiście tyle samo co jego poprzednik i zawiera sto pięćdziesiąt pięć elementów. No i ostatni z mechów to siedem pięć trzy siedem zero, konkretnie mech szturmowca. Kosztuje on oczywiście tyle samo i zawiera sto trzydzieści osiem elementów. Fajnie, że mech nie jest zrobiony na takiego zwykłego szturmowca, szturmowca, tak jak tamte były zrobione na wzór postaci, tylko jest to taki jakby mech imperialny, ponieważ na klacie piersiowej ma on właśnie zamiast wszystkich elementów szturmowca Ma symbol Imperium, więc to taki plus, że to ma trochę niby bardziej sens, ale dalej wypuszczanie takich mechów według mnie nie ma sensu, ale o tym jeszcze powiem w podsumowaniu. Wracając tak czy siak do samego mecha, dostajemy tu, co najważniejsze, minifigurkę szturmowca. Tors jest taki sam, jak dostawaliśmy w zgniatarce śmieci na Gwieździe Śmierci. Wielu ludzi, w tym ja, liczyło, że niestety, że ten design po prostu nie zostanie. No ale został. Ja jestem takim jego średnim entuzjastą, po prostu coś mi nie pasuje, ale może to z przyzwyczajenia do tego starego. Hełm zostaje bez zmian, jest to ten sam hełm Dual Mold. Niektórzy ludzie go strasznie lubią, że jest za wielki, ale według mnie ma on spoko wiele nadruków, wiele szczegółów i mi się on podoba. Podsumowując, tak jak, jak mówiłem wcześniej, według mnie pomysł na robienie mechów nie ma żadnego sensu. Fajnie było, gdyby zrobili jakąś taką małą, nawet jakiś, nie wiem, taki plac klocków czy coś takiego, jakieś, nie wiem, komputerki, szczegóły, coś w tym stylu, jak po prostu robili kiedyś, to by miało większy sens niż te mechy. Bo to ani nie ma żadnego sensu kanonicznego, ani nie wygląda jakoś świetnie. Dużym ich plusem jest jednak to, że dostajemy elementy yy, nadrukowane, no chyba że to się okaże jeszcze naklejki, to wyjdzie w praniu. Jest to u szturmowca symbol Imperium, więc to jak najbardziej może się przydać. U Vadera są to te guziczki. Na upartego też można to jakoś wykorzystać i u Boby Fetta jest to naramiennik z mytozaurem oraz klatka piersiowa jego zbroi. Tu akurat z tego wykorzystaniem może być ciężko, no chyba że z mytozaurem. Poza tym same mechy to zbieranina klocków i raczej nikomu to nie jest jakoś bardzo potrzebne. Ale to wszystko i tak ratują minifigurki, no może z wyjątkiem tego Vadera, bo to jeśli nie macie Vadera w kolekcji, no to spoko, można sobie uzupełnić, ale ja już posiadam kilku Vaderów, w tym dwóch z nadrukowanymi rączkami, więc raczej tego zestawu nie kupię. Szturmowiec spoko, fajnie, że dostajemy ten nowy design z jednej strony, z drugiej strony ja jestem fanem i tak tego starszego. No ale to już wiadomo, zależy od gustu. No i przede wszystkim Boba Fett, który jest po prostu bardzo fajnie zrobioną minifigurką. Szkoda, że nie dostaje tej peleryny, ale i tak jest on zrobiony niesamowicie, szczególnie jak na taki zestaw za siedemdziesiąt złotych. I miejmy nadzieję, że nie trafi on tak jak jego poprzednik, ten z The Book of Boba, do jakichś wielu innych zestawów i nie spadnie tak ani wartościowo, ani po prostu jego taka wartość ogólna. No wiecie, o co chodzi. No i też LEGO zagrało trochę na nosie naszym ulubionym inwestorom i kolekcjonerom, ponieważ Boba Fett z rączkami pojawił się już w Cloud City oraz w Slave One. Figurka kosztowała jakieś czterysta złotych, coś w tych okolicach, no a teraz raczej już nikt nie będzie tamtej potrzebował, ponieważ tutaj mamy jego nowszą i lepszą wersję. Napiszcie, co wy uważacie o tych wszystkich mechach, czy kupujecie je oraz przede wszystkim co uważacie o minifigurkach. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.